Na początku myślisz, myślisz o tym, ile ja bym dał, żeby teraz normalnie się załatwić. Albo ile ja bym dał, żeby w ogóle dojść do tej, do tej toalety, żeby nie musieć być upokorzonym za każdym razem przez stado pielęgniarek, które robią wszystko, żeby, żeby, żeby ci ulżyć, ale jednak odzierają cię z, gdzieś z pewnej godności, z pewnej intymności. To jest coś bardzo trudnego na samym początku, z czym musisz się pogodzić. Człowiek ma taki mechanizm obronny, nie chcę, ja zrobię to sam, ale sam nie jesteś w stanie, więc, więc musi zrobić to ktoś za ciebie. Więc na początku uciekasz od tego wstydu poprzez powrót do, do codziennych czynności. I to one są twoim największym planem na życie. Nie teraz nie będę palił, nie będę pił, będę wszystkich kochał i nie będę się denerwował. Nie, nie. Na początku teraz to ja sobie naleję wody sam, teraz to ja sobie może sam do buzi włożę tą kanapkę i sam ją przeżuję i sam się jej pozbędę. Wiesz, takie, takie masz myśli. Zanim przychodzi twój wielki plan, to mija wiele miesięcy yy, nauki na powrót rzeczy, które były oczywiste. Taki pierwszy moment, kiedy, kiedy pomyślałem o w ogóle jakimkolwiek powrocie do, do, do moich poprzednich obowiązków, był, pojawił się razem z pierwszym krokiem. Ten krok był, był na początku tak nierealną sytuacją e, i tak odległą, że kiedy nastąpił wreszcie, był kompletnym zaskoczeniem. Wydawało mi się, że jeszcze znacznie dłużej czasu to, to zajmie, a jednak się pojawił. Był bardzo nieudolny i, i trudno to nazwać w ogóle chodzeniem. Natomiast, natomiast on e, dał mi wiarę w to, że, że może z tego wyjdę, e, że jeszcze będę sam chodził, że, że może jeszcze gdzieś dobiegnę. Cały czas jeszcze o tym myślę i jakby o to walczę, bo to jeszcze nie nastąpiło. Ale pierwszy krok e, przywrócił taką wiarę w siebie. I pomyślałem sobie, okej, jeżeli, jeżeli, jeżeli mogę chodzić, jeżeli mogę rozmawiać, to, to może mogę i mój program poprowadzić na przykład.